Piżama Party.
Piżama party!
Poważnie śpisz w tym?
Od lat toczę zajadłą wojnę z krzywym uzębieniem i nigdy się nie poddam.
To co robimy? Idziemy spać?
Nie ma mowy, co ty! Cała zabawa polega na niespaniu.
I robieniu całej masy fantastycznych rzeczy.
<laughs>
Pierwsze zadanie. Fort kocykowy na miarę naszych czasów. Według jakże szczegółowej rozpiski mojego autorstwa. Na początek, moi mili, fundamenty. Potem, ze dwie godziny później, powoli zabierzemy się za...
Serio?
Oj, weźcie, to nie takie znowu trudne. Kiedy postawimy pierwszą ścianę nośną... Dobra, sam sobie pobuduję.
Ej, Cyborg, wiesz co jest najlepsze w piżamowych imprezkach? Wojnę na poduchy! Raven, ratuj, atakują mnie!
Innym razem nie bawię się z wami.
Oj, Raven, daj spokój.
Oj, mama, proszę, bez ciebie to wiesz, żadna zabawa.
Bitwa na poduszki!
Bitwa na poduszki!
Bitwa na poduszki! Bitwa na poduszki!
Bitwa na poduszki!
I...
Dobra. Proszę, szczęśliwi.
O, tytani! Wymyśliłam zabawę, która pozwoli cyborgowi zapomnieć o strachu. Nazywa się Szczerość lub też ryzykowne przedsięwzięcia.
Czyli prawda czy wyzwanie?
<laughs> Jeśli wybiorę wyzwanie, przyjdzie mi dokonać niesamowitych czynów.
O, wyzywam cię na pocałunek. Nie, bądź moją dziewczyną przez parę lat, a potem się wprowadź. A raz, jednej nocy, przy pięknej pełni, uklęknę przed tobą na kolanko, a trzecie dziecko nazwiemy Cecylia po ukochanej ciotce. A potem za rękę mnie będziesz trzymać przy słońca zachodzie nad szczytami gór i szeptać mi będziesz czule. Mieliśmy piękne życie. Oto twoje wyzwanie.
Ale ja chciałam wybrać prawdę.
A, a dokonałabyś tych czynów?
Nie.
Rozumiem. I oddalam się do fortu. Dlaczego tak? <laughs> Dlaczego? Po co się wygadałeś, głupek? Głupek! Macie za bałwana, czemu nie kocha? Zęby mam prawie proste, prawie proste! Poza tym mam jeszcze włosy i dla jedwabka jestem jak ojciec!
Okidoki.